Każdy start jest też inny, nie możemy zakładać jakby wyników z góry, ani czuć presję, bo mamy się z tego cieszyć i mam nadzieję po prostu, że pójdzie nam jak najlepiej, będą same medale, ale zobaczymy.
A z jakimi oczekiwaniami przyleciałaś do Neapolu?
No, na pewno chciałabym zdobyć medal indywidualny. Mamy też bardzo mocną drużynę. Mam nadzieję też powtórzyć wynik z Tajpeju. Tam byłyśmy trzecie drużynowo, teraz mam nadzieję, że będzie lepiej. Więc zobaczymy.
No właśnie, w Tajpej to był w ogóle polski turniej. Wygrała wtedy Ola Zamachowska przed Kamilą Pytką, a ty trafiłaś wcześniej na Olę w turnieju indywidualnym. Jak wspominasz tamte zawody?
Właśnie nieszczęśliwie pod tym względem, że natrafiłyśmy na siebie, ponieważ cały czas walczymy razem, to są takie trudne walki z jednego kraju. Jednak Ola wtedy miała super pasę, naprawdę walczyła fenomenalnie, wygrała ten turniej. Ja przegrałam o 8 z Olą i potem dopiero drużynowo dałyśmy radę wszystkie w 4, więc
Więc liczymy na powtórzenie tego sukcesu. Czy znacie już rywalki, z którymi przyjdzie wam się zmierzyć?
niestety nie. Grupy będą rozlosowane dopiero dzień przed i potem tak naprawdę wszystko będzie zależeć, jak nam pójdą grupy i tabelka cała. Drużyna tak samo, będzie dopiero po indywidualnym turnieju rozstawiona.
To nie jest twoja pierwsza uniwersjada, byłaś przed 2 laty w Tajpej. Jak wrażenia po tym pierwszym dniu pobytu w Neapolu?
Jest inaczej na pewno niż w Tajpej, ponieważ w Tajpej była taka wioska olimpijska, gdzie wszyscy byliśmy razem. Tutaj szermierka razem z siatkówką jest w Salerno, więc jakby nie odczuwamy tego, nie odczuwamy tej atmosfery takiej prawdziwej uniwersjady, ale myślę, że też będzie fajnie.